Jesień jest miesiącem, gdzie staramy się w naszych ogrodach dużo rzeczy uporządkować po to, żeby wiosną mieć jak najmniej pracy. Ale są rośliny, byliny przede wszystkim, które jedne pozostawiam i nie ruszam je, czyli nie wycinam, a są inne, które wycinam po chociażby dlatego, żeby właśnie sobie ułatwić pracę na wiosnę. Przedstawię Wam kilka moich bylin, które przycinam. Jest ich też sporo innych, ale je pozostawiam. Chociażby dlatego, że jeszcze bardzo ładnie wyglądają, mają piękne zielone liście i, i szkoda mi niszczyć ten efekt, jaki w tej chwili te jesienne kwiaty dają uroku w tym ogrodzie. Chociażby tutaj ta hortensja, która zupełnie nie przekwitła, ale ma już takie żółte listeczki. Wygląda to wszystko cudownie. W związku z tym bardzo dużo rzeczy zostawiam, a co jest nieładne, to, to wycinam. Jednym z krzewów, które zostawiam i nie ruszam ich, to jest azalia. W tym okresie ona lekko się wybarwia na purpurowo, ale ma mnóstwo takich już pąków. W związku z tym na wiosnę one nabiorą jeszcze <laughs> większego gabarytu, bym powiedziała, rozmiaru, no i przepięknie kwitną. Są to azalie, które w tym okresie potrafią mieć takie właśnie kolorowe listeczki. Nie ruszam również rododendronów. To wszystko zostawiam tak, jak jest. Chyba żeby się ułamała jakaś gałązka albo za mocno się rozrosła i przysłoniła mi rabatę. Takie rzeczy w tej chwili nie wykonuję. Jeżeli już, to tylko i wyłącznie po przekwitnięciu, kiedy kwiaty przestaną kwitnąć. W związku z tym to wszystko zostawiam na teraz w okresie jesiennym, nie ruszając. Po to właśnie, żeby na wiosnę mogły te rośliny nam pięknie zakwitnąć. Natomiast klematisy w ogóle zostawiam do wiosny. Nie ruszam je. Przyjdzie taki okres, czyli marzec, że mogę je przecinać. Nie ruszam je dlatego, że chociażby zobaczcie tutaj, jeszcze przepięknie one w niektórych miejscach kwitną. To wszystko zależy od y, warunków, jakie mają. Ten na przykład klematis już ma zielone liście takie zmrożone, już zaczyna to wszystko gnić, bym tak powiedziała, a jednak ma jeszcze kwiaty. Jeszcze można znaleźć pąki. Tu mamy hortensję ogrodową.
Tę roślinę w ogóle nie przycinamy, nawet nie ruszam kwiatostany. Dopiero wiosną, kiedy to wszystko zaczyna do życia się budzić, lekko przycinam te kwiaty, widać wtedy, w którym miejscu przyciąć. Wtedy nawet ma nowe listki. W związku z tym hortensje ogrodowe są nieruszane w okresie jesiennym. Także zostawiam tę roślinę do wiosny. A obok rośnie hortensja bukietowa. Hortensję bukietową można już przycinać. Ja jednak jeszcze zostawiam te kwiatostany po to, żeby w okresie tym takim zimowym, choć nie ma już takich zim, one przepięknie wyglądają, kiedy są oszronione. Część kwiatów można by było już powycinać, a część zostawiać. W moim przypadku ja y, tę roślinę, ten krzew zostawiam. Tu mamy y, klon japoński. Cudowny krzew, cudowna roślina. W tym okresie, kiedy mamy bardzo dużo koloru takiego złotego w ogrodzie, różnych brązów o różnych odcieniach, to klon zdobi ogród niesamowicie. W związku z tym formowanie o tej porze jego nie wchodzi w ogóle w grę. Tu mamy wilczomlecz. Też nie przycinam, zostawiam tak jak jest. W ogrodzie mam dwa gatunki. Ten jest jaśniejszy, a w drugim miejscu mam wilczomlecz o innym kolorze, takiej purpury. Zostawiam je nie ruszając, ponieważ kiedy przyjdzie wiosna, one przepięknie zakwitną właśnie na tych czubeczkach. Tu jesteśmy przy hortensji omszonej. Nie przycinam tego krzewu, jedynie wytnę te suche kwiatki, które tutaj widać, bo na przyszły rok między tymi gałązkami na gałązkach, które, z których spadną liście, pojawią się nowe pędy, które pięknie zakwitną. A kształt tego krzewu pozostawiam taki, jaki jest. Gdzie się ma rozrosnąć, to się rozrośnie. Z niego jestem zadowolona. Tu jesteśmy przy trytomie groniastej. Tę bylinę również nie przycinam. Zostawiam te wszystkie liście. One same jakby y, miały, powiedzmy, za dużo śniegu czy deszczu, to y, rozetę tą pod spodem, pod tym liśćmi przytrzymają i na wiosnę ona ślicznie nam odrośnie. A tu mamy kokornak. To pnącze na tej pergoli również pozostawiam takie, jakie jest. Liście opadną, a te wszystkie gałązki, witki, które są, dopiero ewentualnie przycinam wiosną.
Tu jesteśmy przy fuksji Magellana. Ona świetnie przetrzymuje zimy, jakie w tej chwili mamy od iluś tam lat. Rośnie przy klematisie, przy jakimś tam innym krzewie i to ją chroni przed ewentualnymi przymrozkami. I w ten sposób fuksja jest ochroniona przed tym, żeby była uszkodzona przez mróz, przez jakieś śnieżyce. Zresztą teraz śniegu nie ma, a ona doskonale sobie tutaj radzi. Ale mamy inne byliny, które przycinam przy ziemi. To jest świecznica. Już brzydko ona wygląda, ma brzydkie liście i nic nie zostanie z jej urody, jakbym ją miała zostawić. W związku z tym przy samej ziemi ścinam ten, te resztki tych liści, gałązek tej całej świecznicy, bo ona w tym miejscu jest niepotrzebna, a nawet by przy, upadła, jakby się przyłamała, zaczęłaby gnić, także zdecydowanie ją wycinam. Oczywiście gałązki pójdą na kompostownik, a ona będzie wycięta przy samej ziemi i tak ją zostawię do wiosny. Tu jest inne miejsce ze świecznicą, ją również ścinam. Też pójdzie ta gałązka na kompostownik, a wokoło tutaj są funkie, czyli hosty. Na tyle są one już miękkie, że ręką dosłownie można je zebrać i oczyścić to miejsce. A tu jest tawuła. Wiadomo, że jej przepiękne kwiatostany ozdabiają każdy ogród i każde miejsce. Tawuła rośnie w półcieniu. I tutaj, w tym miejscu, tak samo i tutaj, wycinam przy samej też ziemi. Niepotrzebne są te gałązki, ponieważ one w tym okresie teraz nie dają żadnego uroku. A jak je teraz tutaj powycinam, to szybciej będę miała oczyszczoną rabatkę z tych tawuł i mniej pracy na wiosnę. Tawuły należą do bylin, które w okresie jesiennym nie dają dużo uroku, w zasadzie żadnego. Zaczynają też żółknąć, łamać się, po prostu nie dają żadnego uroku. Więc je wycinam. Obok widzę, że nowe listeczki wyrosły, ale nie zwracam na nie szczególnie uwagi, bo na wiosnę, nawet gdyby śnieg je przykrył i one by przygniły, na wiosnę wszystko to przepięknie odrośnie. A tu jesteśmy przy floksach. Kwiaty przekwitły, brzydko wyglądają. No i niestety trzeba to wszystko też powycinać. Nie tylko je wyciąć, naokoło będą zebrane liście po to, żeby zrobić porządek na tej rabacie z innymi bylinami.
A to uchroni je przed ewentualnymi chorobami. A najłatwiejsze do zebrania z rabat są chyba te funkie. Funkie jak tylko tak zżółkną, namokną, to dosłownie gołą ręką można je zebrać, bo są bardzo miękkie i nie musi sekator pracować. Choć w innych miejscach, gdzie funkie są takie bardziej soczyste, czyli zielone, jeszcze nie przekwitły tak, to pozostawiam te miejsca. Chociażby dlatego, że jeszcze dają bardzo dużo uroku w tym okresie jesiennym, gdzie się sprząta te wszystkie rabaty, gdzie w niektórych miejscach one wyglądają po prostu fantastycznie, jakby dopiero wyrosły. Chociażby tutaj widać, jedne są zielone, a drugie żółte. Dlatego ogród o tej porze nie zawsze jest taki zupełnie goły. Jeszcze zostawiam rozchodniki bądź jakieś inne y, kwiaty, które o tej porze kwitną. A zapomniałam jeszcze, że należy też przyciąć takie patyki lilii. To są lilie drzewiaste. Inne miałam niższe, już tam powycinałam, a te też należy powycinać. Każdą lilię, która ma już takie y, suche, brązowe te badyle, należy powycinać po to, żeby po prostu to nie gniło, bo cebulka już swoje dostała, tak mówię kolokwialnie. Cebulki tych lilii były zasilone przez cały okres, kiedy te badyle były cały czas zielone, co znaczyło, że zasilają cebulkę lilii. W tym jesiennym ogrodzie na filmiku pokazałam Wam, jakie byliny ja przycinam, co wycinam, a co pozostawiam. Nie wszystkie byliny pokazałam, ponieważ jest ich sporo w tym ogrodzie, a te najważniejsze Wam przedstawiłam. Teraz chciałabym się z Wami pożegnać, podziękować za obejrzenie filmiku i do zobaczenia i do usłyszenia.